Czy zastanawiałeś się, dlaczego jogini nie mają wysokiego ciśnienia? Zaraz Ci to wyjaśnię. Jogini mają stabilne ciśnienie, bo dużo oddychają podczas ćwiczeń, aktywując układ przywspółczulny odpowiedzialny za relaks. Układ przywspółczulny to część autonomicznego układu nerwowego. Jego przeciwieństwem jest układ współczulny, odpowiadający za pobudzenie naszego organizmu i poziom stresu. Aktywując układ przywspółczulny, uspokajamy organizm. Ciało rozumie brak zagrożenia i rozszerza naczynia krwionośne. Jak wykonać to oddychanie? Kładziemy ręce na brzuchu. Na wydechu napinamy brzuch, szeroko otwieramy usta. Spokojnie oddychamy 10-15 minut. Gdy brzuch się kurczy, przepona unosi się, pomagając sercu pompować krew. Tak aktywujemy układ przywspółczulny, uspokajamy się, naczynia się rozszerzają, ciśnienie stabilizuje. Powtarzaj to ćwiczenie codziennie w domu przez 10-15 minut. Zapewniam Cię, że Twoje ciśnienie się ustabilizuje.